Cześć, witajcie w kolejnym na szybko z Mr. Robot z drugiego sezonu. Dzisiaj omawiamy odcinki 7 i 8 pod tytułem Handshake oraz Successor. Podobnie jak w zeszłym tygodniu będziemy omawiali osobno te odcinki, dlatego że zdajemy sobie sprawę z tego, że nie wszyscy widzieli najnowszy, dlatego wyraźnie je oddzielimy i będziecie mogli w nawigacji włączyć sobie po prostu to, co Was interesuje. Zanim przejdę do omawiania takiego już bardziej konkretnego odcinków, chciałabym tylko powiedzieć, że w Mr. Robot właśnie wróciliśmy z bardzo dalekiej podróży, to znaczy fabuła, która na początku, szczególnie w pierwszych odcinkach, była bardzo bełkotliwa i bardzo trudna do ogarnięcia, wreszcie nam się wyprostowała i ten proces rozpoczął się w siódmym odcinku. A teraz, żeby już nie spoilerować, przechodzę do konkretnego omówienia. Zaczynamy od odcinka siódmego, który, jak już mówiłam, jest zatytułowany Handshake. W terminologii informatycznej oznacza to po prostu nawiązanie połączenia między dwoma urządzeniami i idealnie ten tytuł koresponduje z tym, co stało się z Elliotem w tym odcinku, ponieważ jest to odcinek pokazujący taką długą drogę zakończoną happy endem w zasadzie, jeśli chodzi o Elliota. Dla nas to również jest też dobra wiadomość, jeżeli byliśmy za bardzo zmęczeni tym chaosem fabularnym, który miał miejsce w poprzednich odcinkach, to teraz będziemy zadowoleni, ponieważ pewne teorie nam się ostatecznie wyjaśniają, pewne wątki nam się ostatecznie prostują. Zanim jednak przejdę do Elliota, który zdominował ten odcinek, muszę wspomnieć o innych bohaterach, między innymi o Joannie Wellick, której wątek też jest poruszany w tym odcinku i w sumie nie bardzo wiem, w którą stronę on idzie, bo z jednej strony w tym odcinku teoretycznie wyjaśnia nam się sytuacja z Tyrellem Wellickiem, a z drugiej strony ona wciąż jest jakoś tam podsycana przez twórców. Są drobne gesty, drobne rzeczy mają miejsce, które mają nas przekonać, że Tyrell jednak żyje. Pamiętacie ten słynny telefon, który Joanna dostała, który do niej dzwonił, nikt nie mówił nic, później ona wybiegła na ulicę, okazało się, że ktoś do niej dzwoni zaraz z ulicy obok. No otóż możemy się domyślać, że to jednak nie był Tyrell, ponieważ Joanna jest stałą gwiazdą okładek różnych magazynów plotkarskich od jakiegoś czasu. Zwróćcie uwagę, to się pojawia na przestrzeni całego tego drugiego sezonu, gdzieś tam jej postać się pojawia na okładkach. Prawdopodobnie byli to po prostu paparazzi, którzy ją w taki sposób postanowili wywabić. No i się udało. Natomiast Joanna dostaje również inne drobne przesyłki, drobne prezenty. I właśnie scena, która otwiera ten odcinek, to jest scena, kiedy jakaś taka retrospekcja, kiedy Joanna i Tyrell są na imprezie u Price'a I jest mowa na temat jej kolczyków. Okazuje się, że Tyrell bardzo lubi Joannie robić drobne prezenty. I ten motyw drobnych prezentów jak najbardziej powraca, ponieważ Joanna wciąż dostaje jakieś małe przesyłki. Czy ktoś ją tak troluje, czy ktoś ją tak prześladuje, czy ktoś wie, że coś takiego miało miejsce, trudno powiedzieć. Ale w świetle rewelacji późniejszych z tego odcinka to wszystko jest dosyć sprzeczne. W historii Joanny pojawił się również niejaki Derek, to jest ten taki młody człowiek, z którym ona sypia, który wydaje się być marionetką w jej rękach. Trudno powiedzieć, dlaczego ona deklaruje, że go kocha. Trudno powiedzieć, dlaczego w ogóle angażuje się w relacje z nim tak blisko, do tego stopnia, że w jego urodziny wręcza mu pozew rozwodowy dla Tyrella. Znaczy chce mu udowodnić w ten sposób, że go kocha. Trudno mi jest uwierzyć w ogóle w taki dziwny mezalians, dlatego że Derek jest takim prostym, prostolinijnym, biednym kolesiem. Joanna oczywiście opowiada, że on jej daje jakieś takie poczucie realizmu, że jej nigdy nie zależało na pieniądzach i tak dalej, ale też trudno jest w to uwierzyć. Wszystko to się po prostu nie trzyma kupy, dlatego też zaczynam się poważnie zastanawiać, jaki cel może mieć Joanna w relacji z Derekiem. Jeśli dobrze pamiętacie odcinek 6, to on był zdominowany z kolei przez postać Angeli i tą akcję, którą przeprowadzała na zlecenie F-Society w siedzibie FBI. Właściwie na tym piętrze E-Corpu, które jest przejęte przez FBI w pewnym sensie. Angela została przyłapana przez DiPierro, to znaczy nie złapana na gorącym uczynku, ale przyłapana w taki sposób, że DiPierro po raz kolejny utwierdziła się tylko w przekonaniu, że Angela jest w jakiś sposób umoczona w całą tę akcję. I dochodzi do konfrontacji. No, zastanawialiśmy się, jak Angela z tego wybrnie. Wybrnęła, po prostu wybrnęła, to znaczy zachowała zimną krew, ale Angela ostatnio w ogóle wygląda na jakiegoś takiego cyborga bez emocji. Dom DiPierro skonfrontowała się z nią, powiedziała jej jasno i otwarcie, co o niej myśli. Powiedziała jej jasno i otwarcie, że wie, że ona jest w jakiś sposób zaangażowana w całą tą akcję z F-Society i z hakiem E-Corpu. Angela ogólnie ma dosyć trudną sytuację. Znaczy, z jednej strony jest już umoczona mocno w F-Society. Z drugiej strony Dom DiPierro dała jej do zrozumienia, że FBI ma na nią oko. Z trzeciej strony jej sytuacja w E-Corp też nie jest do końca jasna. Owszem, ma przychylność Price'a, ale też nie do końca, dlatego że kiedy ostatecznie udaje jej się przekonać Price'a, żeby przesunął ją na inne stanowisko do działu zarządzania kryzysowego, to Price po prostu wie, co ona chce zrobić. Jak już wcześniej mówiłam, Angela jest tak naprawdę sobie sterem i okrętem, to znaczy ona gra w swoją własną grę, ona stara się nie być po niczyjej stronie.
Skonfliktowała się przez to już praktycznie ze wszystkimi, chodzi, słucha tylko tych swoich motywacyjnych gadek i autentycznie jest cyborgiem. Price wie o tym, że ona chce pozyskać dowody, że E-Corp był odpowiedzialny za śmierć jej matki i dokładnie to próbuje zrobić, kiedy dostaje w końcu stanowisko w dziale zarządzania kryzysowego, ale to nie jest takie proste, więc Angela tak naprawdę jest ze wszystkich stron ograniczona murem, który będzie bardzo trudno sforsować i bardzo współczuję tej bohaterce, ponieważ jej sytuacja wydaje się trochę bez wyjścia. Przejdźmy teraz do najważniejszego wątku w tym odcinku, czyli do Elliota. Elliota zastajemy w piwnicy, w miejscu, gdzie został wrzucony przez ludzi Raya po tym, jak został skatowany. I tam następuje taki dialog między Elliotem a Mr. Robotem, kiedy oni przestają ze sobą walczyć i zaczynają ze sobą po prostu rozmawiać. W ogóle, tak jak już mówiłam, cały ten odcinek to jest taka długa droga z ciemności w jasność. I dla Elliota to jest po prostu taki moment, kiedy on ostatecznie godzi się ze swoim losem, godzi się z tym, że Mr. Robot jest częścią jego i zaczynają panowie współpracować. Niekoniecznie jest to taka współpraca, która mogłaby rozwiać pewne wątpliwości, chociaż pozornie może rozwiewać. I mówię tutaj konkretnie o sytuacji z Tyrellem Wellickiem. Ale zanim do tego dojdziemy, to Elliot zostaje wywleczony z powrotem do tego pokoju, w którym jest Ray i w którym jest komputer. Znowu zostaje zmuszony do tego, żeby tam dokonywał tego jakiegoś, tej migracji tej strony. Robi to. Przy okazji też dochodzi do jakiejś takiej wymiany zdań dosyć filozoficznej między Rayem a Elliotem. Ray i Elliot grają w szachy, a potem okazuje się, że Elliot wystawił Raya dla FBI. Tu przy okazji możemy zacząć się zastanawiać, kim tak naprawdę jest Ray i kim tak naprawdę jest Elliot dla Raya i w ogóle o co chodzi z całą tą sytuacją. Elliot wystawił Raya dla FBI. Ray jest cyberprzestępcą, ale również jest osobą, która przebywała w jakiś sposób wewnątrz więzienia. Więzienia, które jest już potwierdzone, ta rewelacja była na samym końcu odcinka, no ale nie mogę za bardzo interpretować niektórych wątków, nie mówiąc o tym otwartym tekstem. Dowiadujemy się na 100%, że Elliot jest w więzieniu, a to, co widzieliśmy, to była po pierwsze prawda, która została przed nami ukryta. Cały czas wracamy do motywu tego niewiarygodnego narratora, o którym mówię już od pierwszego odcinka tej serii. A po drugie, Elliot sam dla siebie stworzył jakąś taką fasadę rzeczywistości, żeby nie myśleć o tym, że jest w więzieniu. Więc Elliot dokonał jakiegoś wystawienia cyberprzestępcy. Czyli była jakaś prowokacja, była jakaś akcja między FBI a Elliotem, czyli to musiało być jakoś dogadane wcześniej. Tak mi się wydaje, takie mam podejrzenia. Natomiast Ray był po prostu osobą, która wewnętrznie w więzieniu sprawowała jakąś ważną funkcję. No, mógł być jakimś ważnym więźniem, mógł być na przykład jakimś strażnikiem więziennym albo nawet dyrektorem więzienia. W każdym razie był osobą, która sprawowała tam ważną funkcję, na tyle ważną, że miał dostęp do komputera, do otwartego internetu, no i miał własny gabinet. To też jest ciekawe. W ogóle pojawiły się na temat Raya takie różne teorie, że jego żona, bo on opowiada właśnie w czasie tej rozmowy z Elliotem, opowiada, że to jego żona założyła tą stronę, że jego żona była bardzo inteligentna, że miała bardzo lotny umysł, no i oczywiście, że była jakąś taką cyberprzestępczynią. To ona założyła tą stronę, ale żona zmarła, a Ray się stroną zaopiekował, szczególnie, że strona przynosiła zyski. Trudno powiedzieć, czy to była rzeczywiście prawda. Wiele osób twierdzi, że to trochę tak, bo widzieliśmy między innymi na przykład Raya, który siedział i rozmawiał z duchem swojej zmarłej żony, że żona dla Raya była tym samym, kim Mr. Robot jest dla Elliota, czyli takim katalizatorem różnych działań. Ale nie wiem, czy to nie jest teoria za daleko idąca, ponieważ w gruncie rzeczy postać Raya nie jest bardzo ważna z punktu widzenia rozwoju całej fabuły. Jest ważna, jest istotna z punktu widzenia tego, że dowiadujemy się między innymi o tym, że Elliot jest w więzieniu i jest to też przepustka dla Elliota, żeby wyjść z więzienia. Dlatego mówię, że był jakiś układ między Elliotem a FBI wcześniej, musiał być. To musiała być jakaś ustawka, to musiało być wcześniej ustalone, że po prostu jeżeli Elliot pomoże złapać tego kolesia, to dostanie złagodzenie kary. I teraz ważna rzecz. Za co może siedzieć Elliot? Prawdopodobnie nie jest to nic związanego z F-Society i nic związanego z E-Corpem, dlatego że w życiu FBI by go nie wypuściło. Poza tym DiPierro prowadzi śledztwo i tam w ogóle nawet nie pada nazwisko Elliota Aldersona. W ogóle się nie pojawia ta postać. Oni są naprawdę jeszcze daleko, chociaż coraz bliżej. Więc myślę, że to były jakieś drobne rzeczy, może zhakowanie Christy, może zhakowanie tego faceta od psa. Trudno powiedzieć, ale jakaś drobna rzecz, za którą po prostu go posadzili i później poszli z nim na układ, dzięki czemu już niedługo opuści więzienie. Jest w tym całym procesie dochodzenia Elliota do prawdy i pogodzenia się z rzeczywistością kilka takich zwrotnych momentów, między innymi na przykład scena na tej grupie religijnej, gdzie wcześniej Elliot zachował się dosyć kontrowersyjnie, kwestionując wszystko i wszystkich. Tym razem zachowuje się grzecznie, a osoba, która prowadzi tą grupę, sugeruje mu, że jest z nim wszystko w porządku, że ona go słyszała, kiedy on rozmawiał z nim, sugerując, że to chyba, nie wiem, Jezus, że się modlił, no trudno powiedzieć. I w pewnym sensie daje mu Prawo do tego, żeby mówił sam do siebie. Mnie się to kojarzy z takim motywem rosyjskim świętych szaleńców. To się nazywało jerodiwy. Sprawdźcie to sobie, poszukajcie sobie, wygooglajcie, poszukajcie w Wikipedii. Chodziło po prostu o to, że to oni nie są szaleńcami, oni po prostu wiedzą więcej. Więc tutaj znowu pojawia się motyw boski. Ten motyw boski przewija się od tak naprawdę pierwszego sezonu w tym serialu, ale w drugim sezonie jest coraz więcej odwołań, coraz więcej nawiązań do właśnie tego motywu Boga, istoty, która wszystkim kieruje. Drugim punktem zwrotnym jest pogodzenie się z Mr. Robotem i wreszcie uzyskanie odpowiedzi na pytanie, co się stało tej feralnej nocy, kiedy był atak na E-Corp, co się stało z Tyrellem Wellickiem. I tutaj chciałam Wam zwrócić uwagę na to, żebyście się nie sugerowali tak do końca tym, czego się dowiedzieliśmy, a dowiedzieliśmy się, że Tyrell nie żyje, że został zastrzelony bronią z popcornu, dlatego że panikował, dlatego że wszystkim groził, dlatego że miał jakieś, tak, że mu się porobiło, że po prostu krzyczał, miał właśnie kompleks Boga i tak dalej. Mr. Robot opowiada tą historię w taki sposób, że mnie na przykład nie przekonuje, to znaczy Elliot mu uwierzył, ale pamiętajcie, po pierwsze w momencie, kiedy Mr. Robot zaczyna o tym mówić, w ogóle jesteśmy przeniesieni w inne miejsce, jest inna scena, tak jakby twórcy nie chcieli, żebyśmy uczestniczyli w tym zwierzeniu. Dopiero potem wracamy do tej sceny, tak jakby już wszystko było opowiedziane, a Mr. Robot tak zdawkowo dosyć opowiada o tym, co się stało. Co więcej, gdyby rzeczywiście to miało miejsce, to myślę, że twórcy by nam nie oszczędzili widoku całej tej sceny, bo oni bardzo lubią retrospekcje i retrospekcje często się pojawiają w tym serialu, więc nie było retrospekcji. Były tylko słowa Mr. Robota, kolesia, który jest po pierwsze wytworem wyobraźni Elliota, po drugie kolesiem, który pomaga mu w jakiś sposób radzić sobie z rzeczywistością i bardzo często izoluje go od prawdy, po to tylko, żeby on sobie jakoś lepiej radził. A po trzecie, jest to persona, która lubi manipulować. Za moją teorią, że śmierć Tyrella nie jest jeszcze na 100% pewna, przemawia jeszcze jedna rzecz, mianowicie fakt, że w siedzibie F-Society, gdzie było FBI, nie znaleziono żadnego DNA. Znaleziono owszem łuskę od naboju, ale to by było na tyle i właściwie to nic nie przesądza, nic nie oznacza. Brak DNA sugeruje, że tam nie było krwi. A Mr. Robot nie to powiedział. Powiedział, że on go zastrzelił, prawdopodobnie zastrzelił go tam. Więc tu mamy pewną bardzo istotną niespójność. Po aresztowaniu Raya dochodzi do jeszcze jednej dosyć istotnej sceny związanej z tym aresztowaniem. Mianowicie do ataku na Elliota jakiejś grupy, jakiegoś gangu, który chce się ewidentnie za Raya zemścić.
No i tutaj, jak wiemy, że to się dzieje w więzieniu, to oczywiście ta sytuacja jest taka bardzo oczywista, ale nieoczywiste jest to, co dzieje się później, dlatego że Elliot jest naprawdę w trudnej sytuacji i grozi mu śmierć, ale zostaje odratowany przez Leona. Leon, ten taki koleś, który cały czas opowiadał nudne historyjki i streszczał Seinfelda, nagle okazał się być człowiekiem, który pilnował go w więzieniu z ramienia White Rose i Dark Army. Więc okej, mamy już świadomość tego, że Dark Army ma macki wszędzie i że Elliot jest bardzo, bardzo cenny z jakiegoś powodu dla White Rose. Na koniec zaś mamy po prostu tą jedną wielką rewelację, którą i tak, i tak już Wam spaliłam, mianowicie to, że Elliot jest w więzieniu. Parę osób wątpiło w to, że Elliot jest w więzieniu, ale kurczę, no słuchajcie, od samego początku to było widać. No, tam było tak strasznie dużo takich, wiecie, in your face dowodów na to, że to jest jednak więzienie, że trudno było w to nie uwierzyć. Przejdźmy teraz do odcinka 8 pod tytułem Successor. Nie znam dokładnego znaczenia tego słowa w kontekście cyfrowym, software'owym. Jeżeli wy znacie, to chętnie posłucham, piszcie koniecznie w komentarzach. Natomiast jeśli chodzi o sam odcinek, to jest pierwszy odcinek, który stoi od początku do końca bardzo twardo na ziemi. Dlaczego? Dlatego, że nie ma tam Elliota, czyli nie mamy tego niewiarygodnego narratora. Mamy historię opowiedzianą chronologicznie. To też jest nietypowe jak na ten serial. Mamy odcinek kompletnie bez Elliota, mamy odcinek skupiający się praktycznie na dwóch wątkach, na F-Society i na Angeli. Ten odcinek tak naprawdę koncentruje się na jednej rzeczy, na spirali złych decyzji i na tym, jakie konsekwencje mogą mieć drobne błędy w przypadku takiej bardzo szeroko zakrojonej akcji jak ta prowadzona przez F-Society. Widzimy kolejną retrospekcję, widzimy, jak poznali się Mobley i Trenton. To jest dwójka bohaterów, którzy w sumie są dosyć marginalizowani w tym serialu, ale okazuje się, że mogą być kluczowi z punktu widzenia tego, jak potoczą się dalsze losy bohaterów w ogóle. Szczególnie Mobley jest takim kolesiem, który wydawałoby się, że jest bardzo ostrożny, a wcale nie jest ostrożny, jest dokładnie takim samym amatorem jak Darlene. Mobley popełnił mnóstwo błędów związanych z ukryciem swojej tożsamości. Bardzo łatwo go było wykryć FBI. Osobę Mobleya bardzo łatwo było połączyć z zabitym Romero, a Mobley z kolei jako DJ Mobley nigdy się specjalnie nie ukrywał i zawsze stał za wszystkimi swoimi stronami internetowymi. Gigantyczne błędy popełnia Darlene.
Od samego początku i w ogóle to, że oni się zdecydowali stacjonować w domu Susan Jacobs, było zawsze ryzykowne, ale to, że tak długo się zdecydowali tam stacjonować, to był jakiś absurd. I w pewnym momencie, wtedy kiedy udało im się przechwycić tajną rozmowę FBI, którą później upublicznili, która zresztą wywołała duży skandal taki społeczno-polityczny w kraju, nagle się okazało, że Susan Jacobs po prostu wróciła do domu i złapała ich na gorącym uczynku. No kurna, co to za wielka organizacja hakerska, która w tak prosty sposób daje się złapać za rękę. Wyobrażacie sobie, że coś takiego robi Anonymous na przykład? Ktoś po prostu wraca do domu i tak, o kurczę, całe Anonymous siedzi u mnie w domu i wyjada mi na przykład z lodówki. Sytuacja z Sharon Jacobs jest z jednej strony totalnie z dupy, ale z drugiej strony jest też katalizatorem zła w samej Darlene, ponieważ nie wiadomo, co zrobić z osobą, która ich wszystkich widziała i złapała ich, jak już mówiłam, na gorącym uczynku, więc tak naprawdę trzeba się jej pozbyć. Początkowy plan, żeby ją zaszantażować, trochę się nie udaje. Zresztą co to za szantaż, jeżeli ona ma tak ważne, tak cenne informacje. Darlene dochodzi ostatecznie do wniosku, że trzeba ją zabić, nie dzieli się tą wiedzą z nikim i po prostu sama wymierza sprawiedliwość i robi to z pełną premedytacją. Nie wierzcie temu, że mówi, że och, nie zdawała sobie do końca sprawy z różnych rzeczy, ona po prostu wykonuje wyrok, jakby była żołnierzem mafii. To oczywiście sprawia, że zarówno Trenton, jak i Mobley wpadają w dziką panikę, jakby wcześniej już nie panikowali, ale tym razem już stwierdzają, że naprawdę się totalnie na to nie pisali. To jest kolejna ofiara. Susan Jacobs jest kolejną ofiarą, jakbyśmy sobie dobrze policzyli, to tych ofiar jest już ze 3 albo może i ze 4. Pierwsza akurat z ręki Darlene, ale nikt nie powiedział, że nie ostatnia, o ile Darlene w ogóle przeżyje to wszystko, dlatego że wokół niej też zaciska się pętla. I to nie tylko ze strony FBI, które oczywiście już jest na tropie i jest coraz bliżej zorientowania się, że to ona i Elliot stali za tym całym hakiem, ale również ze strony Dark Army. W pozbyciu się ciała Susan Jacobs, Darlene współpracuje razem z Cisco, który przecież jest w niej zakochany, jak wiemy, i nawet kiedyś ją prosił o rękę. Tyle tylko, że Cisco nie do końca działa z czystych pobudek, dlatego że Cisco z kolei w garści ma Dark Army. I tutaj nawiązuję do tej całej sytuacji, która miała miejsce, kiedy Darlene poszła przenocować do Cisco, obudziła się i sprawdziła, co on ma w komputerze. Okazało się, że ma jej zdjęcie, a także jest cały czas na czacie z ludźmi z Dark Army.
Trudno powiedzieć, czy Dark Army chce Darlene zabić, czy nie, ale mnie się wydaje, że jednak nie, dlatego że po pierwsze White Rose chroni Elliota z jakichś powodów. No, może dlatego, że Elliot jest świetnym hakerem, ale myślę, że w związku z tym raczej nie ryzykowaliby zabijania jego siostry. Myślę, że tu bardziej chodzi o to, że Darlene jest tak nieuważna, tak nieroztropna w tym, co robi. Gdzie się nie ruszy, zostawia za sobą ślady, chociaż jej się wydaje, że nie. Że po prostu muszą jej pilnować, żeby sama na siebie nie sprowadziła nieszczęścia, a przecież ona jest bezpośrednim linkiem do Dark Army i do White Rose. No, po prostu nie ma łatwiejszego dojścia FBI przez Darlene do Dark Army. A Dark Army samo z siebie robi wszystko, żeby FBI się od nich odwaliło, delikatnie mówiąc, że nie pomnę tej całej akcji, tej strzelaniny z Chin, w której zginęli funkcjonariusze FBI. W tym odcinku mamy znowu Angelę, której sytuacja się chyba trochę jednak pogarsza, mimo tego, że Angela wciąż stara się zachowywać pozory, że wszystko jest okej. Angela jest w jakiejś knajpie z jakimś młodym kolesiem, którego nie znamy, w ogóle nie wiemy, kim on jest. Później dowiadujemy się, że jest po prostu agentem nasłanym przez FBI, który próbuje z Angeli wyciągnąć jakieś informacje, ale Angela jest już totalnym cyborgiem. Jest taka mocno symboliczna i mocno taka prosta scena, kiedy Angela śpiewa Everybody Wants to Rule the World, Tears for Fears. Jest to tak karaoke, ona to tam śpiewa, mając łzy w oczach. Scena jest mocna i jest bardzo symboliczna, tak jak już mówiłam, wręcz się trudno od tej symboliki opędzić, ponieważ ona śpiewa po prostu o tym, że każdy chce rządzić światem, a potem pewien starszy od niej mężczyzna przy barze pyta ją, czy chce rządzić światem, a ona mówi, że chce dużo więcej. Czas na podsumowanie. Po dwóch odcinkach tak naprawdę pozostają nam trzy ważne pytania. Po pierwsze, kto zabił Romero? Tego nie wiemy i myślę, że jeszcze trochę czasu się nie dowiemy. Po drugie, czym jest faza druga? Dowiadujemy się o fazie drugiej w kontekście Dark Army, że Dark Army właśnie będzie przechodziło do fazy drugiej. Nie wiem, co to jest, nie mam zielonego pojęcia, ale założę się, że to może mieć coś wspólnego z e-coinem. W ogóle temat e-coina powraca jak bumerang i jest coraz ważniejszy, także pamiętajcie o tym. A trzecie pytanie to, co z Tyrellem? Ja wiem, to pytanie teoretycznie już nie powinno powracać, ale ja wciąż nie jestem do końca pewna, że Tyrell Wellick nie żyje, więc będę cały czas czekała na jakieś rozwiązanie i pokazanie mi tego. Póki tego nie zobaczę czarno na białym, to kurna nie uwierzę. Tyle na dzisiaj od nas. Wiem, o siódmym odcinku mówiłam dużo więcej niż o ósmym, ale po prostu ten ósmy był tak prosty i tak logiczny, że tutaj nawet za bardzo nie ma co rozkminiać.
Bardzo jestem ciekawa, co sądzicie na ich temat. Piszcie koniecznie w komentarzach po prostu wszystkie swoje teorie, wszystkie swoje wątpliwości. Poprawiajcie mnie, jeżeli coś przekręciłam, albo powiedziałam nie tak, albo uważacie, że powiedziałam nie tak. A poza tym wpadajcie na naszego Facebooka koniecznie. Adres znajdziecie tutaj i w opisie tego wideo. Wpadajcie na naszego Instagrama, a także lajkujcie i subujcie nasz kanał.